Cześć! Dzisiaj odcinek będzie z takiego podwórka, że rzecz pięć albo tam ileś rzeczy, które kiedyś podwórko miało lepsze i było lepsze to podwórko i rozbudowane. Yy, no, może będzie dobrze, zobaczycie. Dobra, nie przedłużając, subskrybować kanał, like, łapka w górę, więcej odcinków z tych podwórek i podwórka. Dobra, to co? Zaczynamy. Zmęczony na pewno po pracy czy po weselu, włączasz światło i widzisz wszystko. No właśnie. Musisz tylko się przebrać, przepraszam za kolegę, i wyłączasz i idziesz spać. A zobacz w najnowszym podwórku. Sam zobacz. Ale pokażę wam filmik. Tak, właśnie. Yy, przyjechałeś sobie, chciałeś sobie podriftować na jakiejś policji. A widzicie, bo kiedyś było coś takiego, o jak widzicie, kiedyś był dymek, szorowane opony i to szkoda, że zostało usunięte, bo mi to bardzo podobało się, to było fajne jak w prawdziwym życiu, to mi się bardzo podobało i to było tak super realistyczne, aż szkoda gadać, że usunięto. No i wojsko też, trochę wojsko kiedyś było bardziej takie, mi to wszystko jedno jakie wojsko jest, ale no wolałbym, żeby było tak, żeby wojsko było nowe i chciałbym, żeby ludzie no, grali jako żołnierz. Okej, okay, ale to nie o to chodzi, dobra. A to zaczynamy następną rzecz. Idziemy do następnej. Okej, teraz to takie, a powiedziałbym, że trzy tutaj rzeczy. Chodzi o Warszawę. Nie wiem, czemu twórca usunął Warszawę garbusową. Mi to nie przeszkadzało. W sumie nie wiem, po co ją usunął, coś może się stało. Albo za dużo ważyła. Ale fajnie, żeby powróciła. A dwa, że jak widzicie teamy. Kiedyś teamów było więcej. Może trochę lagowało, ale było tak. Nauczyciel, przewoźnik, mm, mm, ten ksiądz i farmer. I mi się fajnie podobało, bo farmerem łatwo było być. No. I przewoźnikiem, że przewozić coś, by tu było wiedzieć. No teraz autobusy są to co? No właśnie. Nauczyciel. Nauczyciel, jakoś tak nie spodziewałam się jeszcze. Sobie jak szkoła to była, to mogło, mogło dodać w teamie. Mógł... A, no w sumie to nie jest takie, że było lepsze, ale fajnie, żeby był y, team złomiarza, bo nie ma tego. Mm, jest złom, znaczy jest złom, ale nie ma teamu złomiarza. No właśnie, widzicie. A teraz to mnie to trochę, e, nagrałem takie stare podwórko i mnie trochę zaskoczyło i trochę mnie było mi szkoda tego. O to chodzi. Znaczy, nie wiem, czy autami też się tak da, bo nie patrzyłem, ale chyba nie da się. Bo auto kiedyś było takie zardzewiałe, jak wpadło do wody. Taki wypadek mógłbyś, powiedziałbym. Nie wiem, mi to nawet się podobało.
Nie wiem jak wam. Dobra, słuchajcie, może wiem, że niektóre mam rzeczy lepsze są te podwórko co teraz, ale mm, to ja tu dla mnie są, dla mnie wiecie, znaczy waszy wybór, że dla was są te lepsze rzeczy nowsze. Dla twórcy na pewno też. No, tak było. E, czy, i dobra, następna rzecz. Idziemy do następnej rzeczy. Kolejną rzeczą, żeby było więcej polskich maszyn rolniczych i pojazdów. Dobra, mamy Poloneza, syreny i takie tam. E, ale traktor, dobra, wiem. E, z drugiej strony to rozumiem, że twórca musiał tak zrobić, bo Ursusem nie wiadomo co, widzicie, to wam pokażę. Ursus jest coś tak światła i jest popsuty. Ale brakuje mi bardziej kombajna. Kombajn jest bardzo fajnie, żeby był. E, jakiś bizon czy tam coś innego. Ale bardziej to chcę, żeby było więcej pojazdów polskich i ciągnik taki, jeden, no chociaż Ursus jakiś mały. Fajnie by było, jakby to był Ursus. To czekam. Oby był Ursus i Bizon. Chociaż żeby był ciągnik polski. No. No i chyba następna rzecz, ostatnia, i którą bardziej wolałabym, żeby powróciła. Żeby było fajna. To następna, idziemy do następnej rzeczy. Kolejną rzeczą i bardzo ciekawą, która mi się kiedyś podobała. Widzicie to? No właśnie, zaraz wam powiem. Jeszcze chodzi o to, że auta, które zostały usunięte, żeby powróciły, bo też fajne były. Ale chodzi o to, bo udało się kiedyś otworzyć kilka samochodów i bagaży. Malucha niestety tylko znalazłem. Nie było bęki tej. Ale to mi bardzo podobało, też fajne to było, bo takie realistyczne. Jeszcze był, pamiętam, że U A Z tylko został usunięty. Też. Mogło być coś takiego, że tutaj ktoś się chciał wydostać, a tu woda, żeby wyleciała. Takie, które mi się podobało też. Ale bardziej bym zaczekał na, żeby powrócił U A Z. Nie wiem, po co biorę te teamy, tylko nie ważne. No. No i jeszcze rewolwer. W sumie rewolwer to nie wiem. Ale brakuje mi, po co twórca usunął um, no i ekwipunek. Mógł dać ekwipunek, bo, a, bo ten Game Pass, bo te, które kupujemy, to musimy marnować kasy. I chciałam, żeby kasa tak samo robiło się, nie zarabiać. To takie trochę ukradnięte od Polish Car Driving. O, no te paczki. Te paczki. E, no to tak, chyba to tyle. Najwyżej nagram drugą część. No to mam nadzieję, że zrozumiecie, co bardzo mi brakowało. No to ja się z wami żegnam. Cześć.